Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o pocztówkach dźwiękowych. Oczywiście dla starszego pokolenia jest to pewien okres, kiedy jednym z podstawowych nośników dźwięku były takie plastikowe, papierowe pocztówki, na których był nagrany jeden lub dwa utwory. Można było to sobie przesłać i powiedzmy stąd się chyba to wzięło, że jest ta pocztówka dźwiękowa. Co prawda mam też inną teorię, którą za chwilę rozwinę. Każdy taki filmik dydaktyczny, który kręcę, ma zawsze jakąś taką przyczynę, inspirację. No i właśnie niedawno przeglądając swoje zbiory, a mam je stosunkowo duże, jeżeli chodzi o płyty, ponieważ już nie mówię o płytach winylowych, ale jestem w posiadaniu prawie dwóch tysięcy płyt szelakowych, czyli tych takich wcześniejszych nośników. No i nie ukrywam, że e, robiąc porządki w różnych domach, e, biorę te wszystkie płyty, które tam są, czyli te nośniki, i wśród nich są właśnie i szelakowe, i winylowe, i single, i longplaye, no i oczywiście też pocztówki dźwiękowe. Ale pomysł się zrobił, e, gdy trafiłem na tą pocztówkę dźwiękową, ponieważ jest to jednocześnie reklama. Spółdzielczy Dom Handlowy w Kaliszu, P S S Społem, reklamował się w ten sposób, że tu mamy treść jako reklamę, no a tu mamy jednocześnie informację, co się tam, że tak powiem, można nabyć w tym sklepie. No i oczywiście firma, która wydawnictwo Ruch wydało tutaj też tą pocztówkę dźwiękową. No i tu jest Nadleciał wiatr, śpiewała Irena Santor. Wracając do tematu pocztówki, no, proszę zobaczyć, to jest klasyczna pocztówka, widokówka przedstawiająca budynek, a jednocześnie można ją zaadresować i wysłać do kogoś. Tu oczywiście mamy napisane, że studio listów dźwiękowych Warszawa, ulica Marszałkowska. To jest sześćdziesiąty pierwszy rok, tu mamy adres, no a tu mamy datę Warszawa we wrześniu sześćdziesiątego pierwszego roku. To było nabyte w Warszawie, przedstawia oczywiście Pałac Staszica i zostało wysłane do pani Janiny Gellert w Lesznie na placu Metziga, czyli jest to klasyczna pocztówka dźwiękowa, która miała, jakby to powiedzieć, podwójne, powiedzmy, znaczenie, ponieważ tu jest ta jedna piosenka, która jest nagrana, tu są te rowki na tej warstwie plastikowej, ale jednocześnie to funkcjonowało jako normalna widokówka. Oczywiście tych widokówek mam więcej, tu są jakieś pierniki toruńskie, Bardzo to ciekawe, ponieważ to tu też y, pani y, Drojecka śpiewała piosenkę Nie wolno mi, pocztówki dźwiękowe. Y, tutaj Mińsk Mazowiecki producent, bo tak jak wspomniałem, w różnych miejscach było to robione, w Warszawie, w okolicach Łodzi, w Zakopanem, także tych wytwórni było bardzo dużo, z tego co wiem, w Lesznie też była wytwórnia, a tutaj właścicielem tej widokówki była taksówka numer trzydzieści sześć, Loks Józef, Zaborowo, ulica Rydzyńska, czyli mamy coś miejscowego. Kolejna y, widokówka, mamy tutaj nagranie, no i też Zielone Wzgórza nad Soliną i też jest sześćdziesiąty piąty rok. Kolejna widokówka dźwiękowa, tu mamy oczywiście tą naniesioną ścieżkę dźwiękową, a po tej stronie jest to do pana Czesława na ulicę Lipową adresowane i piękne Boby Solo śpiewał, to taki powiedzmy namy. Tu widokówka to jest u Niechowskiego, na pewno piękna ilustracja. No i tutaj mamy, mamy też jest jak jest, śpiewają siostry Panas, a należało to do pani Elżbiety z ulicy Strzeleckiej w Lesznie. No, pocztówki dźwiękowe też nie musiały być na pocztówce. Tu mamy kawałek plastiku, tu jest y, y, przyjdę na czas pocztówka dźwiękowa, a wy, wy, wyprodukowane to było w Zakopanem, nie? Czyli powiedzmy rzemieślnicy tego typu rzeczy produkowali. Tu bardzo podobna również, również Przełęcz Zakopane, pocztówka dźwiękowa, Granada, Tina, e, Trina Lopez śpiewała, no i mamy widokówkę. Oczywiście piosenkarze, piosenkarki, którzy, których utwory były na widokówkach dźwiękowych, bardzo często mieli te swoje fotografie. Tu mamy bardzo wczesną Irenę Santor, tu mamy Zdzisławę Sośnicką, poznaniankę, tu mamy Marlona Brando w piosence z filmu. Oczywiście te karty dźwiękowe, żeby się nie uszkadzały, to były w takich specjalnych kopertach. Mam takie wrażenie, że niektóre koperty nigdy nie były otwarte. To jest dźwiękowa karta pocztowa, wydawnictwo poligraficzne Ruch. W Polskę idziemy, drodzy panowie, śpiewa Wiesław Gołas. Cena była kiedyś czterdzieści, nie, dziesięć złotych, później była cena obniżona na trzy złote, no i oczywiście zawsze był napis, żeby nie zginać, żeby tego nie uszkodzić. No tu mamy kota w butach. O tyle to jest ciekawe, że tu mamy tak, po jednej stronie ścieżka dźwiękowa, po drugiej stronie y, ścieżka dźwiękowa, a w środku mamy tekst, czyli powiedzmy tutaj y, i to ten głosu do tej bajki użycza Wieńczysław Gliński, także jest to też ciekawe. No, kolejna pocztówka dźwiękowa z takim motywem graficznym, no takie, gdzie aż ciężko jest przeczytać.
Co się jutro ma zdarzyć? Piotra Szczepanika, też widokówka. No, tu mam wrażenie, że albo papier do owijania zeszytów, albo tapeta jakaś była wykorzystana jako element ozdobny. Tutaj kolejna znowu pocztówka dźwiękowa, też ładnie tutaj Barbara Streisand śpiewa, y, kobieta y, zakochana. No, nakład tego musiał być no, duży, skoro tutaj pisze, że sto tysięcy y, i zakłady y, y, drukowały to w Rudzie Śląskiej. Kolejna tutaj o Sole Mio, brunetki, blondynki, Kiepura, też kolejna widokówka dźwiękowa, tu Boney M, czyli klasyka, widać, że często puszczane, bo ta koperta bardzo już uszkodzona. E, Tutaj taka jestem zakochana, e, Sława Przybylska śpiewa i tutaj to na przykład e, producentem tej widokówki była Sabina Zylberstein, Warszawa, na ulicy Odolańskiej czterdzieści osiem, czyli też w zasadzie można by te wszystkie widokówki podzielić, jeżeli chodzi o producentów. Tutaj mamy znowu y, y, nagrywanie pocztówek dźwiękowych, Warszawa, Morskie Oko jeden. No i znowu troszeczkę, że tak powiem, literatury, trochę kwiatów i tu też bardzo ładne wydania, mały słownik zoologiczny, ssaki mamy. Bardzo ciekawe, bo ta pocztówka dźwiękowa zawiera nagrania głosów następujących ssaków. Zostało to nagrane z fonoteki Zakładu Zoopsychologii i tak dalej, i tak dalej. siedemdziesiąty piąty rok. No tu warszawska na pewno wytwórnia, tu jest e, propagowanie nowych dzieł sztuki, pocztówka dźwiękowa, tu Stan Borys e, śpiewał, e, w każdym razie no kolejne takie graficzne, no i nie ukrywam, moja ulubiona, moja zawsze y, na każdej prywatce w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych musiała być Beata i żółty jesienny liść Laskowskiego, co się ładnie wpisuje w dzisiejszą pogodę. Oczywiście niektóre z tych pocztówek dźwiękowych są wyjątkowe. Wyjątkowe. Tu proszę zobaczyć, musiała być okładka do zeszytu, gdzie były motyle. Ale najciekawsze jest to, że tu jest nagrana a, piosenka w wykonaniu y, jedną śpiewa Młynarski, drugą Sipińska. Ale proszę zobaczyć, w dniu imienin kochanej żonie moc najserdeczniejszych, y, najszczerszych, najserdeczniejszych życzeń, dużo szczęścia, zdrowia i radości w życiu, śle mąż, mocno całując, Leszno, trzeciego maja siedemdziesiąty pierwszy rok. Ja myślę, że taka jest tylko jedna i na pewno jest bardzo ciekawa. Chciałem też jeszcze pokazać, no te widokówki trzymało się w takich różnych kopertkach. Tu sobie ktoś z ceraty uszył taką kopertkę. No i było taka, była taka gazeta yy, radziecka, gdzie właśnie w siedemdziesiątym ósmym roku był przegląd piosenek. I proszę zobaczyć, tu mamy troszeczkę tekstu.
Oczywiście o różnych orkiestrach, o różnych wydarzeniach muzycznych, o różnych, tu na przykład mamy, proszę zobaczyć, Sopot siedemdziesiąt osiem. Mamy tutaj y, piękny y, fotoreportaż z tego Sopotu. Cały czas mamy tutaj teksty, a, a piosenki były na takich cieniuteńkich nośnikach. Bardzo mi to przypomina obecną płytę D V D. No i tu są po prostu ponumerowane i taka gazetka sobie wychodziła i w środku było ileś płyt do słuchania, a jest to tak skonstruowane, że można było to w ten sposób na adapterze położyć i ta strona akurat się odtwarzała. Chcieliśmy inną, to się przewracało i odtwarzało się tą, bo dziurka jest tu zawsze na środku. Także, proszę Państwa, w dzisiejszym zalewie nośników, gdy idę do miasta, widzę, większość młodzieży ma słuchawki, e, e, powiedzmy, w uszach. Ja nie wiem, czy słuchają rozmówek zagranicznych, czy słuchają radia, czy powtarzają sobie lekcje, ale dawno, dawno temu, w zamierzchłych czasach były tak zwane pocztówki dźwiękowe. E, tak jak mówiłem, wiem, że chodziło się je do sklepów papierniczych, do kiosku ruchu kupować. Były ogromne wy-, był ogromny wybór. W zasadzie, no, tak jak płyta długogrająca ma dziewięć, dziesięć piosenek na jednej stronie, no to tutaj na takiej pocztówce dźwiękowej był jeden utwór, góra dwa. Także te nośniki dźwiękowe na pewno też sprzyjały rozwojowi fizycznemu, ponieważ jak trzeba było co chwilę zmieniać tą płytę, to trzeba było wstać, usiąść i było dużo ruchu, a jak się włączy na przykład teraz na auto odtwarzanie, no to można bez ruszania się ileś godzin muzyki sobie posłuchać. Także pamiętajcie, że było takie coś jak pocztówki dźwiękowe.